Tutaj mamy młode mieszańce srokacza z bosem. Mają one 2 miesiące. W grudniu będą skończyły właśnie. Miały 1,5 miesiąca, jak były bez matki, ponieważ matka im padła. Prawdopodobnie dostała jakiegoś zapalenia tam. Ale jak widać, rosną ładnie, dostały trochę kapusty. Nie daję im kapusty za dużo, bo jest to niezdrowe za bardzo. Ale tam sporadycznie można im dać. Jest jeszcze 6 sztuk. Nie sprawdzałem jeszcze im płci, ale już niedługo sprawdzę. Widać, ładnie jedzą. Trochę są płochliwe, ale... O. Jest 5 sztuk czarnych, jeden biało-czarny. To są właśnie po tym samcu, który się wczoraj widzieli, który był na sprzedaż w wczorajszym odcinku. Dobra, przejdźmy sobie dalej. No, to właśnie do góry był ten wczoraj ten samczyk na sprzedaż i właśnie wczoraj akurat klient po niego przyjechał. Sprzedałem go za 50 zł. Był to mieszaniec po samcu srokacz. Dobra. Tutaj niżej mamy, o, proszę zobaczyć, samicę Boss mieszaniec. Jest ona zakocona na 19 grudnia, ma termin. Była ona właśnie zakocona tym samcem, którym wczoraj sprzedał go, tym mieszańcem też. Ponieważ przymierzam się właśnie do hodowania już tylko królików rasowych. A to jeszcze w tym roku trochę tych mieszańców będę miał. Właśnie ten mi się urodzą, więc myślę, że w wakacje w przyszłym roku będę już miał same rasowe króliki. A jak ja to się dowiecie już wkrótce na kanale. Samica ma właśnie 8 miesięcy. Jest jej pierwszy wykład. Jest zakocona, sprawdzałem podwójnie, już do samca wkładałem, uciekała, nie chciała. Ale dała się bardzo ładnie pokryć. Też dała trochę trochę kapusty. Dostają tylko raz w tygodniu. Jak widzicie, dałem taką folię. Taką samą folię dawałem tam do oczka. Ponieważ żeby nie było im za bardzo zimno, bo to są właśnie takie dwa okna mają.
To właśnie była ta samica po tych młodych. Jej padła i tu nie dałem tego samca. Wczoraj go przerzuciłem tutaj, bo jak żeście nie widzieli jeszcze. Nie, wczoraj żeście na moim kanale widzieli tego oto pana. Jest to samiec OSC, srokacz olbrzym czarny. Wiek jego to 5 miesięcy, waga 4,6 kg. Wczoraj go zakupiłem w cenie 50 zł. Tanio. Ja na razie nie hoduję królików z rodowodem, ponieważ jeszcze tego żadne wystawy nie będę jeździł. Tylko tak zaczynam hodowlę. Ja hodowla się zaczęła we wrześniu. Właśnie od tej samicy zakoconej do tego samca, ale to za chwilę. To jest właśnie mój pierwszy nabytek królika rasowego. Jestem bardzo ładnej budowy. Bardzo ładną pręgę ma. Jak widać. Trochę te kropki nie są zadowalające, bo to ma tylko kilka. Tam ma chyba tylko dwie. No i trochę się jeszcze boi, nie tego głaskał. No, bo się bał. Nie chcę tego ryzykować. Dobra. Przedłużając, chodźmy do ostatniego królika w mojej hodowli. Jest to też mieszaniec po samcu Boss. O, dobra. Jest on w wieku 6 miesięcy. Jest to brat tej samicy zakoconej. Bardzo ładną budowę ma. Ma katar, właśnie to uważam, że ma katar, muszę coś na katar kupić. Do weterynarza pojechać coś na katar kupić. Tak samo temu samcowi, jak i temu srokaczowi. Też mu dałem troszeczkę kapusty, już marchewkę bodajże zjadł. Jest to bardzo ładny samiec. Jeszcze nie pokrył żadnej samicy i chyba nie pokryje, mi się wydaje. Ponieważ będzie on na sprzedaż. Chyba że pójdzie do użytku własnego. Ale to się zobaczy. Jestem bardzo miły samec, lubię jak się głaska. On lubi bardzo. Fajny jest. Szkoda byłoby mi go. Wiecie co? Więc wolałbym go chyba sprzedać. Żeby jeszcze trochę się nacieszył życiem. Dobra. Będę się przymierzał również do zakupów w tym roku najprawdopodobniej, najpóźniej, może w styczniu, na początku jakoś nowego królika do tego pana.
Będzie to najprawdopodobniej samica musi być, do pana samica musi być. Będzie to właśnie srokacz, ale młodego muszę kupić, bo starszy taki nigdzie nie ma. Więc kupię tak 2,5 miesięcznego, więc tak na wakacje będzie może do zapuszczenia. To już zobaczymy, jak to będzie jej waga, jak nam się będzie wielkościowo wyglądać, ale jest to bardzo ładny samiec, myślę, że będą po nim bardzo ładne młode. Więc jak kupimy samicę, będzie miał partnerkę, będzie dobrze. Jak zauważyliście, wczoraj sobie tutaj jeszcze tata mi zrobił tutaj drzwiczki, ponieważ czuła się będzie jeszcze jedna klatka. Ta klatka będzie w ogóle, jedna klatka tu będzie, tu tak walimy tutaj tą płytę. O. I to będzie jedna duża klatka, ponieważ ten samiec ma tam małą klatkę, więc ten samiec pójdzie nam tutaj. A ten samiec będzie miał tu całą klatkę dla siebie. Jedne drzwiczki wykręcimy, damy jakąś płytę, żeby miał ciepło na zimę. No. No i będę chciał oczywiście też powiększyć swoją hodowlę. To na razie takie moje klatki pierwsze. To bym chciał swoją hodowlę powiększyć. Chciałem sobie zrobić taką jedną dużą klatkę. Daszek sobie zrobić. Tu jest właśnie takie fajne miejsce. O, tu jest płyta. Do góry taki dach zrobić. Dobra, wszystko na odcinku. Wkrótce pojawi się na kanale nowy odcinek. W tygodniu, najprawdopodobniej w środę może. Albo w piątek, zobaczę. Jak to będzie ze szkołą, bo ja mam, no ja do szkoły chodzę, mam 17 lat, jakby ktoś się pytał w komentarzach. Dobra, wszystko w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Zostaw łapkę i suba jak chcesz. Byłoby miło z tej strony. Dzięki.